I słuchajcie, jest tam cała seria wpisów, którą zobaczycie odnośnie NATS-a. E, czyli kolejki, która jest w C N C F-ie, takiej ach, wolę Rabbita albo Kafkę osobiście.
E, Brokera tak naprawdę niż kolejki.
No tak, brokera, ale to <clears throat> budują na tym, traktują to ludzie jako PubSuba.
Mhm.
E, dobra. E, I jeżeli chodzi o NATS-a, to tam zabawa jest tak, że jest to e, za projektem stoi One Man Army, tak naprawdę, jak popatrzymy za kontrybuc- na kontrybucję. I podejrzewam, że pojawiły się teraz y, pieniądze. Pytanie właśnie, w, czy jest to etap due diligence'u, czy przygotowania się pod to. E, dlaczego o tym mówię? Ponieważ NATS był darowany do C N C F-u i nadal Sandia się opiekowała, a teraz postanowiła wyciągnąć NATS-a z C N C F.